Okej, siemano wam wszystkim w kolejnym odcinku z LEGO Harry'ego Pottera. Tym razem będziemy próbować, usiłować dokończyć to z eliksirem wielosokowym, żeby tam przejść i zobaczyć, co tam się knuje. Ho, ho. Będziemy niczym James Bond. Nie, nie James Bond. Ja pierdzielę, co ja gadam. Dobra, nieważne, nic nie słyszeliście, okej? I tu musimy zrobić kolejny eliksir wielosokowy, ale nam to raczej nie będzie potrzebne, bo my jesteśmy już przebrani, więc po prostu chyba... Gdzie musimy iść? Aha, tam. Spoczko. Czyścimy wszystko oczywiście i możemy już tam pomachać. Hello, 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 my best friend. Dobra, idziemy tam. Bierzemy oczywiście nasz żeton postaci. Same Harry, niebieska koszula. Po co mnie to nie? Wystarczyłby tylko jeden Harry. No ale nie. Nie, nie. Trzeba więcej Harry, trzeba więcej, kurwa. 15 milionów. Jeszcze za mało. Co my tu mamy? Łazienka? The fuck? Coś tu możemy zrobić. Aha. A chodź, Hermiono, ty. Co i jeszcze raz, bo nie widziałem. Boże. Jak ja śpiący jestem. I co my? O Boże. Nie chcę mi się. No szafka i co mi da ta szafka, no kurczę, no. Dobra, what the fucking... Hermiona jako kot, nie no. Kaczuszkę mamy, po co nam kaczuszka? Fuck this shit. Dobra. And go dalej. Dobra, już trucizna nie wyczeka.
Szamu, szamu, szamu. No i jeb. I go dalej. Tia. To jest misja już. Dobra, czyli przechodzimy dzisiaj sobie misję. Oho. I strąciliśmy butelkę. Jestem niegrzeczny. Coś na siłę. Musimy mieć eliksir siły. Nie, tu musimy tylko eliksir wieloskowy zrobić. Tam nie możemy iść w żaden sposób. No cóż, bierzemy w każdym razie perukę jego. Jego i jego i się stworzy jedna. Fuk. Nieważne. Jeszcze musimy jabłuszko. Skąd tu wziąć tylko jabłko? Tam mam jakieś przekrętło. Przekrętło, pokrętło. Już tam widzę na górze. Te owocki, no. I mamy owocka, jeszcze tylko jabłuszko. Tylko skąd tu wziąć, kurczę, jabłuszko? W kiblu. Dobra, dajemy owocka. Dawać mnie tu, kurczę, to wszystko. Dobra, idziemy innym sposobem. Dobra. Wow, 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 wow. Wow, dobrze, dobrze, dobrze. O, jesteśmy tutaj. I wybuchło. I co, jabłko się stworzy? Dziwne by było trochę. O, tu pewnie będzie jabłuszko, tak? Kwiatek wybuchł i co budujemy? Odświeżacz powietrza. Kopuję. Dobra, ja bym takiego jabłka nie chciał zjeść nigdy. Dobra, nieważne. Więc dobra, piu piu. My się zamieniamy w ich. A Hermiona w... Tada. <laughs> Dobra, nieważne. Teraz jesteśmy tymi o, dobrze. Dobrze, dobrze. I rybki do wody, bo zdechną. Muszę wszystkie rybki dać do wody, to jest moja misja. I co się stanie? Uhuhu. Dobra. Chyba będzie jakaś walka z bossem, tak przypuszczam. Chociaż nie jestem pewien, kij z tym. Nie będę spoilerował za bardzo. Uhu, mamy to. I co teraz? Zróbmy to. No dawaj. No, o to mi chodziło. Tylko co to jest? Jeszcze takie pytanie. O. Lol what? Lol what? Spróbujemy go trafić, ok? Jest, trafiłem go. Super. Dawaj, traf go. O, okej. I jeszcze jednego wężyka. No. Dobrze, w końcu. I zbudujemy tutaj kolesia, tylko co on tutaj zrobi? Zakręci nieskończone źródełko wody z Minecrafta, rozumiem. Przez co się otworzy takie coś, tada. Ja, dobra. Chodźmy już dalej. I bum bum, jesteśmy po drugiej stronie. Kto tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Węże. Wait, what? Dobra. I najwyraźniej musimy jakoś te oczy wężowi przywrócić. To jest trochę dziwne, ale dobra. Ucznio w niebezpieczeństwie, uratuję cię. Pamiętaj. Może jakoś inaczej?
Może tak? Może tak nie można, zapomniałem. Może tak? Wiesz co? Pieprz się. Pieprz się, po prostu pieprz się, tak. Czacha? Dobra. Nie. Nic. Szkoda. No way, kurczę. I mamy rybkę. Dafuk? Okej, już jestem. I możemy już te oczy przewrócić chyba. No. No, oczka, oczka. Tak, znowu jesteś groźny. O, ta muzyczka fajna, sweet. No, ty kurde. I co będzie? Pro ucieczka, czy co? Poziom ukończony! Jej, mogę iść spać. No, serio. Dobra, myślę, że wam się podobało, mimo że mój komentarz jest kijowy. O Boże, zaraz usnę. Dobra, myślę, że teraz czas zakończyć. Łapki w górę oczywiście mile widziane, za 5 łapek w górę mogę wam nagrać, bo poziom bonusowy, jak już mówiłem, już to 2 odcinki temu albo jeden, nie pamiętam już w sumie. Dobra, mam akurat 35 klocków, złotych klocków. Więc teraz komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do kolejnego odcinka, pa pa.